Cześć kochani, dzień dobry, czas na kolejnego vloga. Mam wrażenie, że nie nagrywałam vlogów milion lat, ale to tylko wrażenie, słuchajcie. Pewnie też dlatego, że wiecie, u mnie w ostatnim czasie się dzieje dużo, e, czy działo się dużo i no niekoniecznie e, miłych rzeczy. Działo się też, no można powiedzieć, że działy się rzeczy, które mm, które no dla mnie są mało przyjemne. E, tudzież nawet rzeczy, które mnie niesamowicie zabolały. Powiem wam, że dziwi mnie strasznie, w jakich czasach my żyjemy, wiecie co? Że tak szybko wymienia się człowieka na innego. Czy na drugiego. Czy nie wiem, jak to, jak to teraz yy, ubrać w słowa. Ale w dobie internetu, słuchajcie, to jest jakaś masakra. Nie pasuje mi coś w kimś, to nara. Następny proszę, czy następna proszę, to nie ma znaczenia teraz, czy kobieta, czy mężczyzna, tak? To jest, to jest po prostu straszne. Ludzie przestali o siebie walczyć, przestali mieć jakiekolwiek, jakąkolwiek empatię. Widzą tylko siebie, własny czubek nosa i jak się czuje ta druga osoba, to już jest nieważne. Mówię wam, najchętniej to bym siadła i płakała. Ale już płakałam tyle czasu, że, że nie chcę sobie teraz <laughs> rozmazać makijażu, tak? No, na twarzy dzisiaj mam, słuchajcie, ten podkład z Eveline, jego już tutaj jest naprawdę tylko tyle, więc to jest jeszcze na kilka użyć i, i go skończę. E, to jest ten numer, słuchajcie, zero dziesięć Light Beige, a ja mam jeszcze, jak wiecie, już kilka miesięcy temu kupiłam, czekajcie, gdzie on jest tutaj, kupiłam odcień zero piętnaście Light Vanilla, który swoją drogą, nie wiem na ile to będzie widać, ale niby zero piętnaście, a jednak jest jaśniejszy odcień. Nie, wy tego chyba nie będziecie widzieć, ale no powiem wam, że na żywo to widać różnicę, że ten zero piętnaście jest jaśniejszy. Ja go jeszcze chyba nie używałam. Nie, nie używałam. Więc on na pewno pójdzie jeszcze niebawem w użytek. Póki co chcę najpierw skończyć tego z Eveline, no i oczywiście kolejne opakowanie skończyć tego z mojego z Maybelline, ale jak widzicie, tu już też go dużo nie zostało, to też jest jeszcze kilka użyć. Em, no, a jak przyjdzie wiosna, wrócę do tego z Originsa i też go wykończę. No i tak będę sobie, wiecie co, pomału wykańczać. Em, Tego z Kiko też by się przydało w końcu zacząć intensywniej używać. No i ten Super Stay. Wiecie co? Nie wiem, o co chodzi, ale chyba mi znowu niesamowicie zaczęły szaleć hormony. Ja wyglądam w tej kamerze tak blado, wiecie co? Na żywo nie jestem taka blada, nie wiem, może was trochę przyciemnię, to wtedy... Chociaż nie, no kamera, ustawienie jest takie jak zawsze. Więc nie wiem, dlaczego ja tak blado wyglądam, nie mam pojęcia. E, w każdym bądź razie, co chciałam powiedzieć. E, nie wiem, co się stało, słuchajcie, chyba hormony mi znowu strasznie szaleją, dlatego że skóra zaczęła mi się znowu, słuchajcie, tak przetłuszczać, jak miałam wtedy bezpośrednio po, po operacji, po chyba drugiej operacji tak miałam na początku roku, że właśnie niesamowicie ym, skóra mi się przetłuszczała. Popatrzcie, nawet moje bibułki y, matujące leżą tutaj na wierzchu, bo zanim wyjdę gdzieś z domu, to za nie łapię i one już są nieźle zużyte, będzie trzeba kupić kolejne. Ym, bo mówię Wam dosłownie, smalec z twarzy po, nie wiem, pomaluję się i godzinę, półtorej później już mogę smalec z twarzy zbierać, a po trzech, czterech godzinach to już w ogóle wyglądam jak kula dyskotekowa. I yy, myślałam na początku, że mi się tylko wydaje, tak? Bo wiadomo, że skóra wydziela sebum, ale ja mam skórę mieszaną w kierunku suchej, czy miałam zawsze. Więc moja skóra jakby aż tak dużo sebum nie wydzielała. I e, aktualnie nie wiem, co jest po prostu grane, ale też, słuchajcie, włosy mi się strasznie przetłuszczają. Ja mam łuszczycę na skórze głowy, więc moja skóra głowy teoretycznie nie produkuje sebum tak jak u zdrowego człowieka, tak? Ehm, moja skóra głowy przez tą łuszczycę jest podrażniona, jest e, przesuszona i e, no łuszczy się, po prostu się łuszczy, to wygląda, jakby był łupież, a ja, słuchajcie, no owszem, macam się po włosach, ale bez przesady. Też nie macam się, wiecie, cały dzień. Ja Wam powiem, że teraz na przykład mam świeżo umyte włosy, świeżo wysuszone, wyprostowane i ym, z reguły na takie późniejsze popołudnie, wczesny wieczór one już nie wyglądają na świeże. A tego problemu jako tako dawno już nie miałam. Nie chcę z drugiej strony, wiecie, teraz też rypaczami cały czas codziennie myć głowy, dlatego że no boję się, że wiecie, pogorszę tylko stan. Więc nie pozostaje mi nic innego, jak po prostu odczekać i zobaczyć, dlaczego tak, a nie inaczej się dzieje. Ale wiecie, z drugiej strony ja też nie lekarz, więc nie mam zielonego pojęcia. Widzę, że tutaj leży opakowanie kartonowe, które muszę zaraz wyrzucić z Alverde po, no właściwie nie po, no bo ja używam teraz tego Alverde serum z witaminą C, jednoprocentowa witamina C i bio aloes. Um, no.
Żeby rozświetlić cerę, bla, bla, bla. Um, no, używam. To akurat nie jest bardziej takie, wiecie co, żelowe serum. E, bo serum z ceramidami z Alverde było kremowe i było rewelacyjne. Słuchajcie, naprawdę bardzo lubiłam. No tego dopiero używam od kilku dni, więc na razie jeszcze wiele nie mogę e, na ten temat powiedzieć. Także tak, mam Wam jeszcze, słuchajcie, do nagrania chyba jeden filmik stacjonarny. Ja muszę zobaczyć, czy nie będzie się składał z dwóch <laughs> części. Ale, ale całkiem, słuchajcie, możliwe, że Wy go już widzieliście, zanim ten vlog się pojawi. Nie wiem, nie mam pojęcia, jeszcze nie wiem, w jakiej kolejności to wszystko po, powpuszczam, jeżeli chodzi o filmiki. W ogóle muszę po, poobrabiać, wiecie co, nie wiem, rozleniwiłam się. Przez to właśnie, że taka smutna jestem teraz. Był okres, kiedy już Wam powiedziałam, że czuję się dobrze, że, że, że naprawdę czuję się dobrze, że jestem szczęśliwa i w ogóle jakby ten okres aktualnie minął i na chwilę obecną czuję się wszystko inne jak szczęśliwa i, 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 i zadowolona i spokojna. W ogóle nie wiem, co z dzisiejszego vloga wyjdzie. Widzę, że gadam już osiem minut. W każdym bądź razie wstawiłam pranie, ręczniki. Trzeba będzie, jak się wypierze, wynieść na strych, ściągnąć suche pranie, znieść tutaj na dół. Zaraz też muszę wyjść z Miluniem, bo to już w pół do pierwszej, a ja dzisiaj późno wstałam. Pewnie też dlatego, że wczoraj po prostu poszłam, no jak na mnie późno spać. Eee, no, dokładnie tak. Więc ja teraz lecę z Miluniem na spacerek. Później będę musiała też do Czech podskoczyć, auto zatankować, znowu wkłady do mojego e-papierosa kupić, bo ja przez ten cały, słuchajcie, stres w dalszym ciągu nie wróciłam do palenia papierosów normalnych. I myślę, że już nie wrócę. Natomiast no, przez ten cały ostatnio stres, przez te nerwy i w ogóle ym, jakby coraz, znaczy coraz więcej, jakby chwilowo więcej po prostu siedzę przy, z tym papierosem, e-papierosem, ym, tym o, i przez to też likwidy mi się, mi się szybciej e, kończą. No ale nic. Dobra, idę z tym milusińskim, słońce wyszło, jest piękna pogoda, więc trzeba korzystać. Cześć kochani, tradycyjnie nie wróciłam, mamy nowy dzień. Dlaczego nie wróciłam? Pojechałam, słuchajcie, do Czech i właściwie zanim pojechałam do Czech, to pisałam z Ronim. Eee, z tym przystojnym Ronim, <laughs> jak to niektóre z Was pisały. Eee, I że Roni miał wolne, to stwierdziliśmy, że moglibyśmy się spotkać. No i umówiliśmy się w Elbe Parku w Dreźnie. To jest centrum handlowe, tam obok jest Ikea i tak dalej, i tak dalej. I generalnie nie na jakiś tam shopping, tylko po prostu wiecie, żeby... Co tu zaglądasz? Uciekaj. Idź ładnie na miejsce. Idź rób pyśne. Widzicie? Sorry, <laughs> musiałam drzwi zamknąć. Um, no nie na jakiś tam, wiecie, shopping, tylko żeby pogadać. Bo e, no po prostu mówię wam, e, cyrki mam. Cyrki mam, po prostu cyrki mam. W każdym bądź razie um, pojechałam do tych Czech, żeby to auto zatankować, kupić te wkłady, te liquidy do, do mojego papierosa. No i w drodze powrotnej przyjechałam do domu, nakarmiłam Milana, z nim wyszłam i w drodze powrotnej, wiecie co, wysyłaliśmy z Ingo do siebie wiadomości. Ingo spotyka się od trzech tygodni z jakąś kobietą. Nie wiem, kto to jest. Mieszka mniej więcej godzinę autem od niego. I on wczoraj miał z nią swoją trzecią randkę. Został u niej na noc. Wrócił dzisiaj przedtem do domu. Więc no. W każdym bądź razie, dlaczego wam to mówię? Wyobraźcie sobie, że zaczynają się cyrki w stylu mi wolno, a tobie nie. A mianowicie wczoraj Ingo wpadł w szał, jak rozmawialiśmy przez telefon, zaczął się na mnie drzeć i w ogóle. E, jak mu powiedziałam, że jestem później z kimś umówiona. Chodziło o Roniego, tak? I to mu się strasznie nie spodobało. W ogóle miałam iść ze znajomymi, wiecie, wczoraj też na imprezę. No i oczywiście nie poszłam, bo Ingo zepsuł mi humor totalnie. E... I tak, to też mu się nie podobało, że ja ze znajomymi chcę iść na imprezę. No i wiecie, zaczął się, zaczął się cyrk i um, po tym jak się dowiedziałam, że on został tam na noc, to powiedziałam, że nie chcę go więcej widzieć. Nie chcę go więcej widzieć. Tym bardziej wiecie co, ja i Roni, Ro, zrobiliśmy zdjęcie, już wam pokazuję to zdjęcie. To zdjęcie zrobiliśmy z, właśnie z myślą o tym, żeby Ingo dosadzić, że tak to nazwę. A mianowicie, jak Roni daje mi buziaka. Ja to wrzuciłam w status, bo wiedziałam, że, e, no, że on na to prędzej czy później zareaguje. Słuchajcie, wyobraźcie sobie, on jest u tej kobiety, a do mnie pisze. I to jest powód, dlaczego ja już nie chcę nikogo. Ja już nie chcę nikogo, bo jak ja mam komuś takiemu zaufać? Mm-mm. Nie ma o tym mowy w ogóle. W każdym bądź razie, no, rozpętała się oczywiście od tego zdjęcia też awantura, gdzie ja mu powiedziałam, słuchaj, e, jakbyś się mnie zapytał, kto to jest, to bym ci powiedziała. Ja mówię, bo to jest przyjaciel ode mnie. Ja mówię, przyjaciel, ja mówię, który, ja mówię, zawsze dla mnie jest, zawsze mogę się z nim zgadać, dzwonić, spisać, czy też w miarę możliwości zobaczyć. On mieszka za Chemnitz, słuchajcie, i on przyjeżdża tutaj w te strony tylko i wyłącznie po to, żeby wysłuchać sobie moich problemów i moich żali, żali, tak? I mnie przy okazji też rozbawić, bo to mu się zawsze udaje. No, także tak wygląda sytuacja. Nie chcę, nie chcę go, nie chcę go już więcej widzieć. Nie po tym wszystkim. Bo jak to moja kuzynka powiedziała, on się zrobił taki pies ogrodnika. Sam nie ruszy, drugiemu nie da. O tak. No, z pozytywnych rzeczy, słuchajcie, dostałam maila z, od Lidla odnośnie całej tej sytuacji z kradzieżą danych i cofnięciem tych pieniędzy i tak dalej, i tak dalej. Poprosili, żebym wysłała im e, kopię tutaj e, tego pisma, gdzie jest czarno na białym, że rzeczywiście e, podałam kogoś tam na policję właśnie odnośnie, odnośnie tego, czy nie, nieznajomą osobę, o tak to nazwijmy. E, więc im to e, wysłałam, bo chodzi o to, żeby, wiecie, oni mi komornika nie wysłali, bo ja te pieniądze, które chcieli mi ściągnąć z konta, e, ja te pieniądze e, cofnęłam, to właściwie bank je cofnął na moją prośbę i zablokowali to konto. No ale żeby mi komornika nie wysłali, to ja wam opowiadałam, że, że co? Że y, zadzwoniłam tam, żeby sytuację wyjaśnić. No i no, jak mówię, odezwali się, więc teraz czekam, co oni dalej powiedzą. Zobaczymy. E, mam naprawdę nadzieję, że, że uda się i że nie zostanie mi komornik wysłany, bo to byłby cyrk po prostu.
Także to tyle z pozytywnych rzeczy. Ehm, idę zaraz, słuchajcie, robić obiad, bo też taką kolejną pozytywną rzeczą jest, że ja w ostatnim czasie przez ten cały stres, słuchajcie, e, prawie nie jadłam, tak? Mało jadłam i, i no i oczywiście wiadomo, że waga mi e, poleciała. Po mnie tego, słuchajcie, tak nie widać. Po mnie to dopiero, nie wiem, ja bym musiała zrzucić z osiem dziesięć kilo, żeby dopiero zaczęło być po mnie widać. I na chwilę obecną, słuchajcie, no zgubiłam pięć kilo przez ostatnie cztery tygodnie, mniej więcej. Także, także tak. No, to też takie niby pozytywne, ale no wiadomo. Em, <clears throat> tak nie powinno być. Więc idę teraz, słuchajcie, obiad robić. Milana muszę nakarmić. Pokażę Wam, co będę robić, ale to nie będzie nic jakiegoś e, wielkiego. Po prostu ziemniaki z kotletem <laughs> i surówką. Tyle. Ale, no ale idę, muszę, muszę, po prostu muszę coś zjeść. Um, dokładnie tak. No a wieczorem pójdę chyba na imprezę z Iną i z Ronim do Hüttenzauber. O Jezu, słuchajcie, to Wam muszę powiedzieć. Boże, jak mi się wczoraj miło zrobiło. To było tak miłe. Ja wczoraj e, po spotkaniu z Ronim e, podskoczyłam jeszcze do e, mojej paczki, bo akurat nie byli na, na Mary. Mary to jest plac tam, gdzie się zawsze spotykamy. E, to się nazywa Marian Plac, dlatego Mary. E, podskoczyłam tam do nich i słuchajcie, oni powiedzieli do mnie, jak to dobrze, że jesteś, tęskniliśmy strasznie za tobą. Bo odkąd, wiecie, ja Ingo poznałam i zaczęliśmy się tam spotykać, jak mówię, my parą nie byliśmy, ale odkąd się zaczęliśmy spotykać i w tym czasie wydarzyło się tyle rzeczy, słuchajcie, że yy, moja paczka, oni mnie już prawie nie widywali. Bardzo rzadko, bardzo rzadko. A przez ostatnie trzy tygodnie to ja nie wiem, chyba nawet ani razu mnie nie widzieli poza wczorajszym wieczorem, więc mi powiedzieli, że, że strasznie za mną tęsknili i że cieszą się, że, że z powrotem jestem, nie? Bo ja też powiedziałam, no teraz już będziecie mnie mieli częściej, bo po prostu no, podjęłam decyzję taką, jaką podjęłam, wiecie, ja Ingo dałam drugą szansę, ale nie.
Nie. Nie, bo ja wiem, że to by się skończyło tak jak z Markiem, słuchajcie, on by mnie wykończył. Jeżeli on już teraz, w tym momencie, e, <laughs> mając, spotkając się z inną, w dalszym ciągu do mnie jeszcze e, e, pisze, dzwoni i, i, i w ogóle i jakieś wąty o wszystko ma, to, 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 to nie, to by się skończyło bardzo źle. To nie, nie, nie ma sensu. Ja zresztą powiem wam szczerze, że już nie umiałabym mu zaufać. No. Dobra, idę robić jedzenie. No i tak, kochani, jak wam mówiłam, nic specjalnego, pire ziemniaczane, kotlecior i y, buraczki. Miałam ochotę, a że przywiozłam z Polski, to będę teraz wcinać. Jeżeli wy coś jecie, to życzę wam też smacznego. Kochani, wiecie co? Ja naprawdę odnoszę wrażenie, że nie skończę tego vloga, bo znowu minęło, nie wiem, chyba dwa dni? Trzy dni. Trzy dni. Słuchajcie, leje aktualnie. To, to tam idzie? Leje aktualnie, jak nie wiem, zresztą możecie widzieć. Ja byłam e, szybko w supermarkecie i byłam w Rossmannie. Nie kupowałam, nie, w sumie jeden kosmetyk kupiłam, ale generalnie kupowałam rzeczywiście tylko e, rzeczy, które mi potrzebne są. To, to tam idzie. A, Matias z Palu. E, dokładnie tak. Słuchajcie, e, coś chciałam powiedzieć i nie wiem co. Ja jestem, wiecie co, ja jestem teraz tak rozkojarzona, że to się w głowie nie mieści. W każdym bądź razie dzisiaj o siedemnastej, czyli za niecałe cztery godziny będę wyjeżdżać e, do Drezna. Spotkam się z moimi dziewczynami, <clears throat> z Meli i z Sarą i e, pójdziemy się gdzieś coś napić, po, pogadać trochę i w ogóle. Mm. Będzie na pewno wesoło. Będzie na pewno wesoło. Słuchajcie, wczoraj sushi jadłam, mam jeszcze w domu, zaraz muszę wci- wcisnąć dalszą część, bo żeby się nie zepsuło. Ale jadłam, słuchajcie, sushi, a ja sushi nie jadłam bardzo długo, bardzo długo, kilka lat chyba. Także, także no, cieszę się jak nie wiem. Ech. Odezwała się do mnie, słuchajcie, kumpela z czasów Berlina. Jeszcze przed moim mężem byłyśmy zżyte ze sobą. Um, Neti się odezwała. E, wiecie, no ja tam na Facebooku od czasu do czasu widziałam, co się u niej dzieje, że, że, że dziecko ma i to, i tamto, i siamto. E, ale cieszę się niesamowicie, że się odezwała i Eee, mówiłam wam, że się z Ronim spotkałam. Wyobraźcie sobie, Roni zwariował. Słuchajcie, mój telefon, no jest już, no nie, nie, no już ma trzy lata, teraz to już nawet trzy lata z hakiem. No i wiecie, on już się zaczyna wieszać, ja mam Xiaomi, tak? E, to nie był jakiś drogi telefon, no ale on już się zaczął wieszać i tak dalej, i tak dalej. A ja po prostu, wiecie, może nie, nie przykładam aż takiej uwagi do tego, żeby mieć ten telefon najnowszy, najlepszy i w ogóle. No ale że aktualnie mam po prostu dużo innych, ważniejszych wydatków, no to stwierdziłam, dobra, no to tam w przyszłym roku w końcu gdzieś tam sobie kupię telefon. No, Roni mnie uprzedził, słuchajcie, Roni kupił mi telefon. Mówi do mnie, słuchaj, mówi, jesteś moją przyjaciółką, mówi, ja wiem, że potrzebujesz nowy telefon, mówi, ja nie zbiednieję, ty się nie wzbogacisz, mówi, gdybym nie mógł, to bym tego nie zrobił, mówi, ale stać mnie, więc dlaczego nie? Zamówił mi nowy Xiaomi, dwanaście, nie, Xiaomi Note dwanaście, coś, coś takiego. Do tego e, obudowę, do tego e, szkło pancerne, bo no ja, mi często leci telefon z ręki i jakbyście zobaczyli, jak mój display, o, ja też mam takie, tak, taką pancerną ochronę, ale jakbyście zobaczyli, jak to wygląda, to masakra. I, e, no i do tego jeszcze e, wziął mi jakby swoją, ze swojego abonamentu kartę partnerską, że mam trzydzieści gigabajtów miesięcznie internetu, no i wszędzie tam mogę dzwonić i tak dalej. I to kosztuje dziesięć euro miesięcznie. Ja mówię do niego, no to zrobię ci stały przelew. Słuchajcie, on nawet stałego przelewu nie chce. On powiedział, że a po co? Przecież on i tak płaci, to dziesięć euro go nie zbawi. Ja nie wierzę, po prostu nie wierzę. Ja mam takich, słuchajcie, przyjaciół, że to się w głowie nie mieści. Ze świecą takich ludzi szukać, wiecie, którzy robią coś bezinteresownie. Ja jeszcze wczoraj powiedziałam do niego, mówię, Roni, kurczę, no, no głupio mi tak, wiecie, no ja nie jestem tego nauczona. A on do mnie mówi, słuchaj, mówi, bierz, mówi, rękę, którą do ciebie ktoś wyciąga, mówi, i chce ci pomóc. Mówi, ja wiem, mówi, że gdybym ja potrzebował pomocy, to ja wiem, że mogę zawsze do ciebie uderzyć i że zawsze w miarę swoich możliwości będziesz mi mogła pomóc. Mówi, ty jesteś, mówi, jedną z niewielu osób, mówi, do których wiem, że w ciągu dnia, nocy, o każdej porze mogę się odezwać. No, a moje dziewczyny się w ogóle śmiały, czy, czy ja to nie śpię, czy, znaczy, nie, moje dziewczyny się śmiały, mówią do mnie, a ty to chyba też y, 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 dwadzieścia cztery na dobę jesteś, jesteś na nogach, nie? Ja mówię, ja mówię, a co, czuć to tak? Widać to tak? A ten, a, a Sara, a Sara się odezwała, mówi, no podobno zło nie śpi nigdy, nie? <laughs> Więc wiecie, pośmiałyśmy się jak nie wiem. Dobra, słuchajcie, lecę na górę. Przyjdę się na pewno jeszcze do was, żeby pożegnać się, bo nie chcę przeciągać tego vloga. On tam jeszcze nie ma trzydziestu minut, ale nie każdy musi mieć. No i jak mówię, no jeszcze trochę do zrobienia mam. Muszę przede wszystkim zaraz też wyjść w ten deszcz z Milanem, a nie wiem, co mi się dzieje, słuchajcie, z Milanem. On mi dzisiaj w ogóle nie chce jeść. I to ostatnio się bardzo często zdarza, więc nie wiem. Dobra, lecę.
Słuchajcie, jestem po spacerze z Milanem, no i chciałam wam pokazać, co kupiłam w tym Rossmannie. Gryzaki, gratiski dla Milunia, oczywiście moje tea lighty, te, które osiem godzin się palą. No one zmieniły, wcześniej były w takim worku, co widzieliście często u mnie w denkach gospodarczych, a teraz jest już w takiej formie. O. Do tego kupiłam oczywiście dwie świece waniliowe, bo nie mam już żadnej na zapasie, dlatego zaraz jedną rozpakuję, powędruję do pokoju. Kupiłam Fairy, niestety mały. O, patrzcie, ten sam żółty mam te, miałam teraz, bo tu już końcówka została. A propos, to mi się dawno skończyło, zapomniałam wam pokazać w denku gospodarczym. Ja tutaj, słuchajcie, dolałam sobie płynu, wody i zrobiłam sobie sama tą pianę. Także opakowanie zostaje, będę to dalej robić. Natomiast czasem muszę rzeczywiście umyć e, po prostu żelem. Opakowanie chusteczek tych dużych. Dwa razy Milka Tender, uwielbiam. No i jedyna kosmetyczna rzecz, którą kupiłam, która została mi, z-, znaczy nie mi, tylko która została zachwalana w internetach, że to podobno odpowiednik e, Kiehl'sa Midnight Recovery, coś tam, e, czyli Isana, e, koncentrat naprawiający na dzień, e, nie, przepraszam, na noc, Night and Beauty. E, ma regenerować przez noc, sprawiać, że skóra będzie ładniej wyglądała. Ma w sobie olejek, olejek, właśnie nie wiem, co to jest Nachtkerze. E, w każdym bądź razie też lawendowy. No nie wiem, słuchajcie, zobaczymy. Opakowanie z tego, co widziałam, e, jest też e, zbliżone do, wiecie co, jedną ręką to jest ciężko, do tamtego z Kiehl'sa. Popatrzcie, no i rzeczywiście tutaj na, na klik y, y, pompka, znaczy pipetka. No, szklane opakowanie. Powiem wam, że trochę przypomina, tylko tutaj jest strasznie duże opakowanie. No ale nie wiem. E, zobaczymy, jak się będzie e, sprawdzać. Także, no i to tyle, jeżeli chodzi o moje zakupy. Słuchajcie, Miluś mi w dalszym ciągu nie... Aha, jeszcze sraj taśmę oczywiście. E, Miluś mi nie chce w dalszym ciągu jeść. Słuchajcie, wymiotował mi żółcią. Martwi mnie to niesamowicie. Bo on coś mi znowu, słuchajcie, zaczyna chudnąć. Pan ładny. Czy ty mój pan ładny jesteś? Czemu ty nie robisz pyśne? No rób ładnie. O, o, o. No rób pyśne. O, chociaż troszeczkę, wiecie co, żeby zjadł, bo tam jest lek i Milan musi to jeść. No, dobra, słuchajcie. Nie będę przeciągać. Dzisiaj to wszystko. W końcu zakończę tego vloga. Zapraszam Was oczywiście na kolejne vlogi. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Pa, pa.